Dzień dobry, masz Forda 1.5 EcoBlue, kiedyś uznawanego za bardzo dobry silnik diesla Forda, chyba jedyny, z suchym paskiem rozrządu. Ogólnie grupa PSA ma zarąbisty, bardzo poważny problem. To auto ma tylko 107 tysięcy kilometrów, a już ma problem. Teoretycznie powinien być już wymieniany pasek rozrządu, ale niestety nie. Zaraz Wam pokażę, jaki tu jest problem. Słyszycie? Co tu grzechota? W tym miejscu. Zaraz Wam pokażę dokładnie, o co tu chodzi i jaki tu jest problem. Problem tkwi z łańcuszkiem, który spina dwa wałki rozrządu. Tu mamy suchy pasek pod tą obudową, a tu w tym miejscu jest łańcuszek, który robi bardzo złą renomę teraz dla tego silnika 1.5. Tu kiedyś był auto na gwarancji w serwisie, uszczelniali pokrywę, bo uciekał spod niej olej. To też jest dosyć popularna usterka w tych silnikach. Tu mamy pokrywę z wałkami z takiego samego silnika. Tu niestety kiedyś zerwał się łańcuszek, który spina dwa wałki. Tu mamy już poprawioną wersję na grubszy łańcuszek. Zobaczcie, jaka jest różnica między zębatką. Tu macie, jak ten zestaw wygląda. Żeby wymienić na grubszy, po prostu trzeba wymienić cały taki zestaw z dwoma wałkami, wtedy idzie grubszy łańcuszek i wszystko. Co do tego, jak tam grzechota, sama wymiana łańcuszka nic nie daje, bo tu po prostu już ubyło materiału na ząbkach i założenie samego łańcuszka z nowym napinaczem dużo Wam nie da, bo wrócicie do tematu szybciej jak później. I to będzie w moim pełnometrażowym filmie, jak zmienić sobie poprawioną pokrywę z wałkami, z grubszym łańcuszkiem. A tu mamy sponsora dzisiejszego odcinka, partnera. Zapraszam na pełnometrażowy film w tym tygodniu.